Muzyka. Rozpoczęły się nagrania dubbingu do kinowej wersji najnowszych przygód czarodziejek Winx. Swojego głosu jednej z postaci użyczy wokalista zespołu Feel Piotr Kupicha. Głosem muzyka przemówi Riven. Jest on jednym z czterech młodych czarowników magicznego wymiaru. Obraz Winx Club Tajemnica Zaginionego Królestwa trafi na ekrany 5 grudnia.
Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała patrz, tak to on.
Tymczasem gwiazdy lodowego show telewizyjnej dwójki w magiczny sposób poczuły, że przegięły z ostrymi komentarzami, jakie padały na wizji podczas pierwszego odcinka nowej edycji programu. Gosia Andrzejewicz jest ponoć skłonna zakopać topór wojenny, ale czy to zrobi, zależy od Tomka Jacykowa. Co na to najsłynniejszy ostatnio stylista w Polsce? Przeczytajcie koniecznie na www.wazzzup.pl.
Muzyka.